Mimo tego, że wygraliśmy, to Gazprom przez pierwszy miesiąc nie respektował tego wyroku arbitrażu sądu arbitrażowego w Sztokholmie. No i wystawił dalej faktury PGNiG, tak jakby nigdy się nic nie stało. Dokładnie tak samo mieli Ukraińcy, też wygrali podobny spór o 1,5 miliarda, z tego co pamiętam, dolarów i przez 2 lata prowadzili kolejną egzekucję. Ale wydarzyła się rzecz naprawdę niesłychana. To jest w ogóle, ja ją bardzo mocno opisałem na Facebooku, bo ja wtedy powiedziałem jedno bardzo ważne stanowisko, że polski rząd, jako wiceminister powiedziałem to, zajmie aktywa, wszystkie aktywa Gazpromu w całej Europie i przeprowadzi twardą egzekucję tych 6 miliardów złotych, czyli 1,5 miliarda dolarów. Powiedziałem to w niedzielę w wywiadzie, mogę to powiedzieć w wywiadzie we Wprost. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że był wywiad, który był cytowany na całym świecie. I stała się rzecz niewyobrażalna. Dokładnie we wtorek było już informacja giełdowa PGNiG, że Rosjanie w poniedziałek przysłali informację, że jednak akceptują wyrok i wypłacili pieniądze.